No zobacz, co zrobił.
Co wy żeście zrobili?
O! O!
Masz to. Wy jesteście debile.
A, a ja nie chcę tego. On tu, on tu coś zjebał.
Byś to rozpiął.
Czemu ty to kurwa z jednej strony spiąłeś, z drugiej nie?
Jesteście idioci jebani.
Ja? To on robił.
Ty no co jest? O. No widzowie, żeśmy pojechali na dziesiąte, bo kurwa wcisnąłem zero, a ktoś zamówił na górze i z drugiego na dziesiąte zamówiliśmy.
O, jedziemy w dół. No. I jedziemy. Przecież tu nikogo nie ma. Kurwa gada.
Ale ja tą windę zostawiłem, ona była dziesięć minut, wiesz, i te, na każdym piętrze, co teraz pozamawiali w dół, będziemy się zatrzymywali. To cię kiedyś Kacper zabije.
Kacper, mam pytanie, ty to kiedyś robiłeś?
Co?
Ty to kiedyś robiłeś?
Nie na tych spinkach. Nie na takich, ale zapytywałem.
Ja kurwa. Chciałem, żeby to ktoś za mnie zrobił.
<laughs> O, Magdusia!
To od galaretki.
<laughs> Magda, gdzie masz psa?
To to od galaretki?
Ta.
Kurwa.
A czekaj, jak on jest źle założony? Co tu jest nie tak?
No właśnie, ja też właśnie pytam.
No ale no bo jak jadę, to czuję, że coś jest nie tak.
Daj mi ten rower.
Masz.
Może do Magdusi się przejadę i z powrotem, poczekaj.
A wiesz co mi się zdaje, że jest za luźny.
Czego skrócić?
Ej.
Na dwór. Kurwa,
Co tam?
Nic no, kurwa, lecimy do serwisu, bo łańcuch sobie musi skrócić trochę, nie? A ty co tam? Pozdrów do kamery.
Pozdro widzowie.
Powiedz, żeby oglądali wszystko ładnie.
A, polecam kurwa ten kanał. Dobre sztosy, kurwa. Oglądajcie. Suba to kurwa nie muszę mówić, tak? No.
Siema Kacper.
O. Witam, witam.
Co tam? Gdzie?
Jakoś idzie?
Jest dobry rower?
Chujowy tylne koło jest chujowe.
Pochwal się, gdzie będziesz wracać?
Płuszków.
Ile kilometrów?
Stąd czy z centrum?
No, stąd.
Bo z centrum, no jak na ostatnim odcinku mówiłem, to jest trzydzieści, ale stąd jest około no, piętnaście, plus piętnaście będzie. Nie wiem.
No. I jak wracasz?
Metro i pociąg.
Me. No, to i
Jest miesiąc temu. Skakałem, skakałem dropa i przed dropem puściłem ten tak rower i <laughs> jak zaczął się koziołkować, to to były po cztery i dwa bara.
<laughs> Ja też mam teraz nabite ponad czwórkę z przodu, a z tyłu chyba równą czwórkę.
Z tyłu mało masz.
Z tyłu to zawsze miało, mało miało.
<laughs> Mi z tyłu zawsze brakowało. Uchodzi, bo ostatnio było twardo, tak w chuj.
A, z tyłu to ci musi.
Widzowie, kradniemy wentylki, teraz mam takie fioletowe.
I daj tego. O.
Daj mi tego zwykłego, bo ja robię kolekcję, mam już ich z piętnaście w domu.
No dobra.
No to daj tam tego, co miałeś.
Tamtego?
Tam nie miał.
Nie no te...
A tam nie miałem.
Aha, dobra. Ja mam, chłopie, takich już z ponad dziesięć w domu.
No to dawaj, nakręcę.
W półeczce. Widzowie, wam, jak nie zapomnę, to wam e, wsadzę na koniec filmu zdjęcie. No zobaczcie, widzowie, nawąchał się czegoś.
Drugie.
Zobaczcie na jego. Otwórz. Zobaczcie, jakie czerwone. A pokaż te.
To, to raczej jakbym się najarał, to miał takie czerwone.
Nie wiem, ja się nie znam na to.
Masz kabel?
No to Samsunga.
Daj iPhone'a.
Nie mam.
A on ma iPhone'a?
No wygląda na... Korb do końca, do końca! Siema, ty jaki ty rower masz zajebisty!
Rowerek! Ty, skąd taki zajebisty rower masz?
Dawaj!
Tatuś kupił.
Odejdź, odejdź, bo będzie skakał.
Chodź tu, tu zejdź, tu zejdź. Ale się dawno żeśmy nie widzieli. Skąd taki rower masz?
On już jest stary strasznie, ma piętnaście lat.
Zajebisty ty.
Stary przywiózł z Anglii kiedyś.
Do końca, korb, do końca. No już lepiej.
Krzywa kurwa.
Dobra, daj się przejechać.
Trzymaj.
Ja chcesz go sprzedać?
Co?
Chcesz sprzedać?
Nie no, nie będę sprzedawał takiej legendy.
No kurwa, szkoda, ja bym kupił.
Widzowie. Ty, jak to się tym jeździ? Jak to się tym jeździ dziwnie.
Że fajnie.
<laughs> Widzowie, macie jaki rower, kurwa. Widzowie, na, na koło tym daje. Ty, ale fajny rower. Ale wolno się na nim strasznie jeździ.
Ty, ma ktoś pompkę? To jest flak. O kurwa, jakie flaczysko, ty.
Ja się boję, że ten flak pierdzielnie z tyłu.
Dobra, siemano.
Ja nie odpowiedzieliśmy na pytanie, co już gotujesz.
O co wam w tym chodzi? No bo żeś tak ostatnio jak gadaliśmy wtedy, co się wkurwiłeś na nas, to on do ciebie mówi, że coś gotujesz, co ten gaz odpalałeś, a ty tak żeś śmiesznie wtedy powiedział zupę. A weź tak powiedz zupę.
Przecież ja nic takiego nie mówiłem.
Ale on nie powiedział tak, on powiedział tak, co już gotujesz, struś, nie? A, a on, zupę.
A powiedz tak zupę.
Ale ja ją podgrzewałem tylko.
Dobra, a powiedz, powiedz tak zupę.
Nie będę kurwa.
Dobra, pomachaj.
Powie, przewlekamy sznurówkę, macie timelapsa.
No i doleciał.
Dobra widzowie, lecimy. Stergapa.
Dobra, idę się odlać.
Nagraj!
<laughs> Naga jakby święta, kurwa.
Nęcamy?
No.
Ten na tej hulajnodze. Bo się starł.
Jak ja mam wyhamować teraz?
Daj.
Ło! Ole mi przód zarzuciło.
A czemu to strzela? Jak masz jakiś pomysł?
Nie wiem, tam fajny murek chyba jest jakiś za tym tym.
Kupię sobie drugi murek.
No nie wiem, za blokiem, nie wiem, czy czegoś nie ma.
Masz jakiś pomysł?
No mam.
Jaki?
Trzeba wymienić cały napęd, to nic nie będzie skrzypiało.
I na koło.
Kacper! Ej, tu są takie murki, a ja ich nigdy nie skakałem.
Ej, fajny! Ej, to dobre, no.
Widzowie, robimy flat. Ła! Był flat.
Filip, dawaj teraz ty! Siema TikToki.
O kurwa, czekaj.
Trzymaj go cały czas. Czekaj, o, trochę do tyłu pójdź, bo muszę sobie koło obkręcić, tak?
No tylko wyżej złapać. Masz?
Poczekaj.
Masz, tylko jedną łapą trzymam.
Ale jakby było jasno.
Kurwa, to u ciebie stop czy u mnie? U ciebie.
U mnie.
Nie tak?
Tylko szybko, odpalaj. Odpalaj, bo ja długo nie wytrzymam. Z flashem. Wyjmuj, wyjmuj.
Czekaj, kurwa, tego nie da się, bo tam na dobre klapę.
<laughs> Cyjani.
Ze dwadzieścia złotych.
Nie wiem, czy tu jest zjazd, czy schody. Ja pierdolę.
Pierdolę, czarny pies! Teraz. Jak nie kurwa, to to pies! E. No ty kurwa!
Kurwa. Jebana ty.
Pizda się nie okej. jedenaście na tylnej klamce.
A, ale ręka na kurwa. Na kurwa jak złamana.